Pani Norbury nabiera zaufania do tego drogiego pana Gillinghama. Zeszli z drogi i ruszyli wolno polną dróżką, która opadała łagodnie w kierunku Jallands. Antoni milczał, a ponieważ trudno przez dłuższy czas podtrzymywać rozmowę z kimś, kto się nie, nie odzywa, wkrótce też i Bill popadł w milczenie. A ściślej rzecz biorąc, mruczał coś pod nosem. Walił laską w osty rosnące pośród trawy i wydobywał nieprzyjemne dźwięki z fajki. Zauważył przy tym, że jego towarzysz raz po raz ogląda się za siebie, jakby chciał na jakąś przyszłą okazję zapamiętać drogę, którą idą. A przecież nie było to trudne, skoro cały czas mieli w zasięgu wzroku główną drogę, a pas drzew ponad długim murem otaczającym najdalszą część parku wyraźnie rysował się na tle nieba. Obejrzawszy się po raz kolejny, Antony spojrzał na Billa z uśmiechem. No a co w tym śmiesznego? Spytał Bill, rad ze zmiany nastroju. Kaylee, nie zauważyłeś? A czego? No samochodu. Przejechał właśnie drogą. A, a więc to za nim się oglądałeś. O, musisz mieć bardzo dobry wzrok, mój chłopcze, żeby z tej odległości rozpoznać samochód, który wcześniej widziałeś ze dwa razy w życiu. No, ale ja naprawdę mam bardzo dobry wzrok. No, myślałem, że Kaylee pojechał do Stanton. O, on niewątpliwie miał nadzieję, że tak właśnie pomyślisz. No ale w takim razie dokąd tak naprawdę pojechał? No, przypuszczalnie do biblioteki. Zasięgnąć rady naszego przyjaciela Ashera. Upewniwszy się pierwej, że jego przyjaciele Beverly i Gillingham rzeczywiście idą do Jallands, tak jak to zapowiedzieli. Bill stanął nagle pośrodku ścieżki. Ty naprawdę tak sądzisz? Antoni wzruszył ramionami. Wcale by mnie to nie zdziwiło. Musimy mu chyba cholernie zawadzać, kiedy się kręcimy koło domu. Każda chwila, kiedy wie na pewno, że jesteśmy gdzie indziej, bardzo mu się przydaje. Przydaje? A do czego? No choćby do uspokojenia skołatanych nerwów. Wiemy, że on jest w tę sprawę zamieszany. Wiemy też, że ma swoje sekrety. Nawet jeśli nie podejrzewa, iż depczemy mu po piętach, musi przeczuwać, że lada chwila możemy się na coś natknąć.
Bill mruknął coś na znak zgody i powoli poszli dalej. Na co z dzisiejszą nocą? Spytał Bill, dmuchając przeciągle w fajkę. No, spróbuj przetkać ją źdźbłem trawy, powiedział mu Antony, wręczając mu źdźbło. Bill przepchnął źdźbło przez ustnik, dmuchnął jeszcze raz, po czym powiedział: o, już lepiej. No i schował fajkę do kieszeni. A jak się wydostaniemy z domu bez wiedzy Kejleya? No, nad tym trzeba się będzie jeszcze zastanowić. Myślę, że nie będzie to łatwe. No, wolałbym, żebyśmy nocowali w gospodzie. No ale, ale, czy to przypadkiem nie jest ta panna Norbury? Bill szybko uniósł głowę. Byli już niedaleko Jallands, starego, strzechą krytego domostwa, które po wielowiekowym śnie budziło się do nowego życia z wyciągniętymi do przodu skrzydłami. Skrzydła te wszakże wyrastały tak skromnie, że nie niosły ze sobą widocznej zmiany stylu i Jallands, nawet wyposażony w nowoczesną łazienkę, nadal pozostawało starym Jallands. Przynajmniej patrząc z zewnątrz. W środku panował raczej styl pani Norbury. O tak, tam jest Angela Norbury, mruknął Bill. Nieźle się prezentuje, co? Panienka stojąca przy niewielkiej białej furcie posiadłości zasługiwała niewątpliwie na coś więcej niż nieźle się prezentuje. No ale Bill chował zachwyty dla innej. W jego oczach panna Norbury była osądzona i potępiona za to wszystko, co różniło ją od Betty Calladine. W oczach Antoniego, niekrępowanego przez podobne porównania, panna Norbury była całkiem po prostu prawdziwą pięknością. Cayley prosił nas o przekazanie pani listu, wyjaśnił Bill, kiedy uściskom dłoni i prezentacjom stało się już zadość. O, proszę bardzo, panowie będą uprzejmi powtórzyć mu, jak bardzo mi przykro z powodu, no, z powodu tego, co się stało. Boże, tak trudno coś powiedzieć, tak wręcz trudno w to uwierzyć. Jeśli jest prawdą to, co ludzie mówią. Bill w największym skrócie zrelacjonował wypadki poprzedniego dnia. O, tak. A pan Ablett wciąż się jeszcze nie odnalazł? Nie.
Panna z niedowierzaniem pokiwała głową. Wciąż mi się zdaje, że to się musiało przydarzyć komuś obcemu, komuś, kogoś, kogośmy wcale nie znali. Potem zwróciła się do obu panów z poważnym uśmiechem na twarzy. No ale teraz koniecznie zapraszam panów do nas na chwilę. O, bardzo to uprzejme z pani strony, odezwał się niezręcznie Bill, ale my musimy, no, to znaczy... Pan nie odmówi, prawda? Zwróciła się do Antoniego. No, jestem bardzo zobowiązany. Pani Norbury była zachwycona, że może ich gościć. Jak zawsze, gdy w domu pojawiał się mężczyzna odpowiadający niezbędnym kryteriom potencjalnego wyboru. Kiedy dzieło jej życia dokona się i podsumuje w tych pięknych słowach, postanowione, że wkrótce odbędzie się ślub Angeli, córki świętej pamięci Johna Norbury, wtedy dopiero będzie mogła powiedzieć z ulgą nunc dimittimus, czyli jak my odpuszczamy, i odejść w pokoju nie tyle do lepszego świata, jeśli taka będzie wola nieba, ale zapewne do godniejszej posiadłości nowego zięcia. Nie ulegało bowiem wątpliwości, że wybór oznacza nie tyle sam wybór, ile samego męża. Dziś wszakże przybysze z Czerwonego Dworu zostali przyjęci tak serdecznie, niejako godni wyboru, jeśli nawet specjalny uśmiech dla możliwych do przyjęcia zagościł czasem na wargach pani domu, to raczej odruchowo niż z wyrachowania. W tej chwili łaknęła ona bowiem tylko wieści, wieści o Marku. W końcu bowiem dopięła swego i gdyby w poświęconej zaręczynom kolumnie Morning Post najpierw, jak w nekrologach, pojawiały się wstępne informacje, wczorajsze obwieszczenie głosiłoby triumfalnie całemu światu, a przynajmniej tej jego części, która się liczy, iż postanowiono całkiem niedawno, staraniem pani Norbury, że z całą pewnością odbędzie się wkrótce ślub Angeli, jedynej córki świętej pamięci Johna Norbury, z Markiem Ablettem z Czerwonego Dworu. Natknąwszy się na ten anons w drodze do strony sportowej, Bill byłby zapewne zaskoczony. Uba- uważał bowiem, że jeżeli już ktoś jest godzien tego zaszczytu, to z pewnością Kaylee. Panienka zaś uważała, że żaden z nich nie jest tego godzien. Postępowanie matki często ją bawiło, czasami nawet wprawiało ją w zawstydzenie, czasem natomiast w przygnębienie.
Sprawa Marka Abletta była szczególnie przygnębiająca dlatego, że Mark niewątpliwie występował w sojuszu z matką przeciwko niej. Ta preferencja onieśmielała innych kandydatów, których matka również obdarzała uśmiechem. Mark natomiast zdawał się przywiązywać do niej większą wagę niż do swych własnych zalet, choć przecież miał o nich wysokie mniemanie. Marka, matka i Mark wspólnie starali się o rękę panny. Co za radość móc przerzucić się na Kejleya, który absolutnie nie był godzien wyboru. No niestety Cayley opacznie zrozumiał jej intencje. Nie mogła sobie wyobrazić zakochanego Kejleya, póki nie zobaczyła i póki na próżno nie usiłowała mu tego wyperswadować. A było to przed czterema dniami. Nie widziała go od owego czasu, a teraz dostała ten oto list. Bała się go otworzyć. Z ulgą pomyślała, że nie musi tego robić, przynajmniej do chwili, dopóki w domu są goście. Pani Norbury natychmiast się zorientowała, że z obu gości Antoni powinien okazać się wdzięczniejszym słuchaczem, to też kiedy wstali od stołu z wprawą i ze stanowczością eksperta, wysłała Billa i Angelę do ogrodu, zaś drogi pan Gillingham, Gillingham znalazł się tuż obok niej na sofie i słuchał, co ona ma mu do powiedzenia o różnych sprawach, które zajmowały go o wiele bardziej, niż mogłaby nawet przypuszczać. Och, to okropne, po prostu okropne, mówiła. Sama myśl o tym, że drogi pan Ablett mógłby... Antoni wydał stosowne chrząknięcie. No sam go pan widział. Och, trudno grzeczniejszego, wylewniejszego mężczyznę. Antoni wyjaśnił, że w życiu nie widział pana Abletta. No, ale oczywiście zapomniałam. Proszę mi jednak wierzyć, drogi panie, że w takich kwestiach można naprawdę polegać na kobiecej intuicji. Antoni powiedział, że jest o tym głęboko przekonany. Niech pan pomyśli, co ja czuję jako matka. Antoni pomyślał, co musi czuć panna Norbury jako córka i zastanawiał się, czy się domyśliła, że o jej sprawach osobistych matka rozmawia z kimś obcym.
No cóż, miał wszakże, cóż miał wszakże począć? Czyż nie pragnął jedynie słuchać w nadziei, że się czegoś dowie? Mark zaręczony albo wkrótce przed zaręczynami. Czy miało to jakikolwiek związek z wczorajszymi wypadkami? Co na przykład pomyślałaby sobie pani Norbury o bracie Robercie, tej zakale rodzinnej? Czy był to jeszcze jeden powód, żeby chcieć się go pozbyć? Och, nigdy go nie lubiłam, nigdy. Nie lubiła pani? A kogo? Spytał zdumiony Antoni. No, tego jego kuzyna, tego pana Cayleya. A tak, no, pytam pana, drogi panie, czy ja wyglądam na kobietę, która powierzyłaby swoją córkę człowiekowi, co strzela do swego jedynego brata? No ależ skądże? Jeśli doszło tam w ogóle do jakiejś strzelaniny, to myślę, że musiał to zrobić ktoś inny. Antoni spojrzał na nią pytająco. Nigdy go nie lubiłam, powiedziała stanowczo pani Norbury. Nigdy. Ale to, pomyślał sobie Antoni, nie stanowi jeszcze niezbitego dowodu, że to Cayley jest mordercą. No a jak odnosiła się do niego panna Norbury? Spytał ostrożnie. Nie, nie, absolutnie nic nigdy między nimi nie było, stwierdziła kategorycznie pani Norbury. Nic. Powiem to każdemu w oczy. O, najmocniej przepraszam, <laughs> do głowy mi nawet nie przyszło. O, nie ma o czym mówić. Jeśli chodzi o kochaną Angelę, mogę to stwierdzić z całkowitą pewnością. Natomiast czy on próbował? Przerwała, wzruszając pulchnymi ramionami. Antoni czekał niecierpliwie. No, oczywiście widywali się. Być może on chciał, no nie wiem. Jako matka musiałam spełnić mój obowiązek, drogi panie. Drogi pan westchnął zachęcająco. No, powiedziałam mu całkiem szczerze, że no, jakby to wyrazić, o, że sięga za wysoko. Oczywiście w sposób bardzo taktowny, ale szczerze. To znaczy, spytał Antoni, starając się zachować spokój, powiedziała mu pani, że, że pan Ablet i pani córka? Pani Norbury parę razy pokiwała głową. No dokładnie tak, drogi panie, to był mój macierzyński obowiązek.
Jestem przekonany, że nic nie jest w stanie powstrzymać pani przed zadośćuczynieniem takim obowiązkom. Musiało to być jednak bardzo niewdzięczne zadanie, prawda? No, zwłaszcza, że nie była pani całkiem pewna. Och, on był pod jej urokiem, drogi panie, najwyraźniej był pod jej urokiem. No, a któż by nie był? Wtrącił Antony z czarującym uśmiechem. Tym bardziej taka rozmowa musiała być dla niego wstrząsem. No, właśnie dlatego byłam zadowolona, że się w końcu na nią zdobyłam. Od razu spostrzegłam, że wtrąciłam się w odpowiedniej chwili. U, a to z pewnością nie ułatwiło następnego spotkania, podsunął Antony. Oczywiście on nie pojawił się już od tego czasu, ale niewątpliwie prędzej czy później spotkają się znów w Czerwonym Dworze. A, więc to było całkiem niedawno? W zeszłym tygodniu, drogi panie. Właśnie wtrąciłam się w samą porę. A? Powiedział Antony, oddychając ulgą. Na to właśnie czekał. Teraz chętnie by się oddalił, żeby w odosobnieniu przemyśleć nową sytuację, ale może najchętniej na jakiś czas zamieniłby się z Billem partnerkami rozmowy. Panna Norbury z pewnością nie będzie wobec obcego tak wylewna jak jej matka, ale i tak, słuchając jej, niechybnie by się czegoś dowiedział. Którego z dwóch pretendentów darzyła ona cieplejszym uczuciem? Kejleya czy Marka? I czy naprawdę była gotowa poślubić Marka Abletta? Czy go kochała? Czy może obu, czy też żadnego? Pani Norbury była wiarygodnym świadkiem tylko w odniesieniu do własnych myśli i postępków. Na ten temat wiedział już wszystko, co potrzeba. Teraz zaś tylko córka mogła mu jeszcze coś powiedzieć. Ale buzia pani Norbury nie zamykała się ani na chwilę. Och, dziewczęta są takie głupie, drogi panie, mówiła. Na szczęście mają matki, które się nimi opiekują. Od samego początku nie ulegało wątpliwości, że pan Ablett będzie odpowiednim mężem dla mojej córki. Pan go nie zna? Antoni wyjaśnił raz jeszcze, że w życiu nie widział na oczy pana Abletta. O, urodzony dżentelmen, przystojny, w takim typie artysty, istny Velázquez, no, może raczej Van Dyck. Angela się upiera, że nie wyjdzie za brodacza. Och, jakby to miało większe znaczenie, kiedy...
Przerwała, a Antoni za nią dokończył zdanie. No, Czerwony Dwór jest z pewnością uroczy. Och, uroczy, naprawdę uroczy. W dodatku nie można powiedzieć, żeby pan Ablett wyglądał mało wytwornie, wprost przeciwnie. Jestem przekonana, że pan się ze mną zgodzi. Antony powiedział, że nie miał przyjemności nigdy widzieć pana Abletta. O tak! I tkwi w samym centrum świata literackiego i artystycznego. O, ze wszechmiar odpowiedni zięć. Westchnęła głęboko i na chwilę pogrążyła się we własnych myślach. Antoni już chciał skorzystać z okazji i się wymknąć, kiedy pani Norbury podjęła rozmowę. A na dodatek ten jego okropny brat. Pan Ablett był ze mną absolutnie szczery, jak zwykle zresztą. Powiedział mi o swoim bracie, a ja mu oświadczyłam, że jestem całkiem pewna, iż nie wpłynie to na uczucia mojej córki względem jego osoby. W końcu brat był w Australii. A kiedy to było? Wczoraj? Antony miał wrażenie, że jeżeli Mark wspomniał o swoim bracie dopiero po jego zapowiedzi przyjazdu do Nowego, do Czerwonego Dworu, za tą absolutną szczerością kryła się niewątpliwa mądrość. O nie, to nie mogło być wczoraj, drogi panie. To przecież wczoraj. Tu wzdrygnęła się i potrząsnęła głową. No, myślałem, że może wpadł do pani wczoraj rano. Ależ nie. Och, drogi panie, istnieje takie zjawisko jak nadgorliwy konkurent. O, poranne wizyty. Brr. Uzgodniliśmy, że mojej kochanej Angeli... O, no, no, nie, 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 to było przedwczoraj. On wpadł do nas w porze podwieczorku. Antoni pomyślał, że pani Norbury przeszła daleką drogę od wstępnego stwierdzenia, iż Mark oraz panna Norbury są już praktycznie zaręczeni. Teraz przyznała, że na kochaną Angelę nie należy naciskać, że kochana Angela w samej rzeczy nie jest wcale do tego związku przekonana. A przedwczoraj Angeli akurat nie było w domu. To zresztą nic nie zmieniało. Pan Ablett jechał właśnie do Middlestone. Zdążył tylko wypić filiżankę herbaty, więc nawet gdyby była w domu... Antony machinalnie przytaknął. O, to było coś nowego. Po co dwa dni temu Mark jechał do Middlestone? Ale z drugiej strony, dlaczego nie miałby tam jechać? Mógł mieć setki powodów niezwiązanych ze śmiercią Roberta. W Chciał teraz być sam, sama co najwyżej z Billem. Pani Norbury dała mu do przemyślenia wiele tematów, z których na czoło wysuwał się następujący fakt. Cayley miał powód, żeby czuć nienawiść do Marka. Dostarczyła mu go pani Norbury. Nienawiść? No, przynajmniej zazdrość. No, ale to już samo może wystarczyć. Widzisz, powiedział Billowi, kiedy wracali do Czerwonego Dworu, wiedzieliśmy, że Cayley składa fałszywe świadectwo i tym samym wystawia się na ryzyko, a czyni to z jednego spośród dwóch powodów. Albo żeby ratować Marka, albo żeby go pogrążyć. Innymi słowy, albo jest on całym sercem po jego stronie, albo całym sercem przeciw niemu. Teraz wiemy, że jest przeciwko niemu. Zdecydowanie przeciwko. No, ja bym jednak powiedział, zaprotestował Bill, że nie każdy stara się zrujnować swego rywala w sprawach sercowych. <laughs> Doprawdy? Spytał Antoni, odwracając się ku niemu z uśmiechem. Bill spłonął rumieńcem. No, oczywiście trudno zaręczyć, ale chodziło mi o to, że no, nie starałbyś się doprowadzić go do ruiny, Bill, ale też nie składałbyś fałszywego świadectwa tylko po to, żeby go wyciągnąć z kłopotów. I to kłopotów, których sam sobie napytał. No, na Boga, no, rzeczywiście nie. A więc druga możliwość jest bardziej prawdopodobna. Doszli właśnie do furtki wiodącej na ostatnie pole przed drogą. Przeszedłszy przez nią, odwrócili się i oparli na górnej belce, odpoczywając chwilę i patrząc na dom, który niedawno opuścili. Przyjemny domeczek, co? Powiedział Bill. O, bardzo. Tylko dość tajemniczy, powiedział. A w jakim sensie? No, bo gdzie jest główne wejście? No, główne wejście? Przecież przed chwilą przez nie wyszliśmy. Ale nie ma tu żadnego podjazdu, ani nawet drogi. Bill roześmiał się. No nie ma, ale dla niektórych w tym tkwi cały jego urok. I dzięki temu, jak przypuszczam, był na tyle tani, że panie Norbury mogły sobie na niego pozwolić. Panie nie są zbyt bogate. No ale co z bagażami, z dostawami towarów i tego typu rzeczami?
No, jest bryczka, tyle że samochody nie mogą podjechać bliżej niż do tego miejsca drogi. Tu odwrócił się i pokazał palcem. Dlatego niedzielni milionerzy nie byli tym domkiem zainteresowani. Musieliby zbudować drogę, garaż i całą resztę, gdyby się tylko zdecydowali. A, rozumiem, powiedział obojętnym tonem Antoni, po czym odwrócili się i ruszyli dalej w stronę drogi. Później wszakże przypomniała mu się ta krótka rozmowa przy furtce i zrozumiał nagle całą jej doniosłość.